Hejka! Witam Was w unboxingu paczek ze spotkania w Warszawie. E, tak to wejście było naprawdę super mega piękne. E, I tak, i mamy ich tutaj <laughs> sporo, są całkiem spore, więc e, mój stolik chyba nam nie wystarczy. Ale to mam jeszcze łóżko obok. E, damy radę jakoś. E, no to tak. Ten unboxing będzie długi, bo jest tu naprawdę mega dużo tych paczek, tylko ja pochowałam wszystkie do tej torby. Ale jest ich dużo, więc e, najpierw wydaje mi się, że wyciągniemy wszystkie. E, tak w ogóle ja mam gdzieś nożyczki. Może zaraz będziemy nożyczek szukać, bo wydaje mi się, że potrzebuję do tego nożyczki. E, i jest ogólnie, jest tu mega dużo pięknych rzeczy, więc ja po prostu... Bo jak mi je dawaliście sobie na spotkanie, to jakby ja nie patrzyłam na nie, bo ja tak nie chciałam sobie jakby psuć niespodzianki. Więc dopiero teraz będę głównie większość widzieć i... O Matko Boska, to jest, bo jakby ja zapakowałam wszystkie do jednej, a w tej jednej też coś jeszcze było, więc ja już pomieszałam totalnie jakby. Ale, ale jest ich tu naprawdę totalnie mega dużo. O Matko Boska, one są prześliczne, ja nie chcę jeszcze na razie patrzeć, bo chcę je najpierw wyciągnąć, ale no to, to tak się nie da. Dobra, yy, tu są, tu są nasze piękne dla osób, które były na tym. W ogóle to jest Oreo, ale to Oreo <laughs> tutaj wpakowałam, więc tego Oreo tam nie było. E, tu były nasze T T dla osób, które były na spotkaniu. E, to są nasze prace konkursowe. Więc prace konkursowe odłożymy tu. I tak. I na razie spróbujemy bez nożyczek się obejść. A ja wiem! Ja wiem! Tak, zaraz zajrzałam, mam tutaj tą torbę i najpierw od niej zaczniemy. E, to jest od Fiołkowy Świt, jest tu podpisane. Mm. I ten, ja pamiętam, że <laughs> ten, to są w ogóle chyba nasze szydełko jeszcze, ale zaraz to zobaczymy. Bo najpierw chcę znaleźć coś, co wypatrzyłam. Tu jest bransoletka, gdzie pisze Friends i Shining Club też dostała taką, gdzie pisze Friends. Więc ja ją sobie muszę, w ogóle moje bransoletki i gumkę na razie ściągnę. Bo ja, ja myślę, że też coś mogłam dostać i żeby mieć tak jakby czystą rękę. Yy, tylko trochę mi chwilę zajmie, bo ona jest taka dość malutka, a nie, ona jest na gumeczce chyba. To się, ja nie jestem do końca pewna, czy... Nie, bo pamiętam, że y, Shining Club dostała bardzo podobną bransoletkę, jakby ona miała na tej, na sznureczku chyba, sznureczku. Więc wydaje mi się, że może mogła to robić ewentualnie inna osoba, ale mówię, moja pamięć jest tak super, że nie pamiętam. <laughs> Ale na ogół mega ładna, więc dziękuję. I tak, otwieramy dalej paczkę. Tu jest... Nie rozwal, Nati. Tu jest chyba meszunio jakby z tego, takiego wiecie, pixel, pixel art. I jakby jest mega cute. W ogóle mega pięknie, tak najbardziej rzuca mi się w oczy tutaj takie rzeczy. Chyba na szydełku robione.
I to jest taka gwiazdeczka, ale w ogóle mega mięciusia! Ale w ogóle mega dziękuję. Jakby ja totalnie lubię mięciusie rzeczy, więc jakby totalnie, naprawdę cudownie. Tu widziałam jeszcze inną jakąś. I to jest chyba druga gwiazdka, ale ona się coś chyba... A może ona taka ma być? Bo wydaje mi się, że ona taka ma być, w sensie taka, wiecie, taka jakby zawieszka. Ale mega miękki jakby jest materiał tej włóczki, to się tak chyba nazywa? E, w ogóle będę gdzieś odkładać te rzeczy, żeby tak się tutaj nie zagracić, w sensie z tym wszystkim. Więc e, po prostu rzeczy, które już zobaczę, odkładam tutaj na fotel obok, więc wy ich nie widzicie, ale... Mm, ale no widzieliście ja jakby teraz. Dobra, zobaczymy, co tu dalej mamy. I tu jest... Tu jest rysunek sójka. Mega ładny swoją drogą. To jest sójek i patyk z podpisem sójek. Ale nie, mega ładny. Mega, mega ładny. Szkoda, że tutaj nie ma jakiegoś podpisu. Ale w sensie, dlatego mówię, że boję się, że mogłam ewentualnie coś jeszcze namieszać z tym, że na przykład dałam jakiegoś arta kogoś innego tej torby. Więc jakby ktoś podpisał na przykład na tym arcie tego, to wtedy bym wiedziała, kogo to jest. Ale wydaje mi się, że to też jest z tej paczki, tylko tak trochę styl rysowania mi nie pasuje. Bo wydaje mi się, że, że na przykład tutaj są jeszcze takie te e, różane i myszkowe w ogóle mega ładnie swoją drogą. Jakby to jest chyba inny styl rysowania, więc wydaje mi się, że to jest innej osoby, ale nie jestem pewna. E, ale tak, już jak już mamy obrazek, tutaj sójka tego odłożę tu. No i już właśnie, właśnie przeszłam do... E, tak, właśnie, tutaj to jest fiołkowy świt i to jest właśnie od fiołkowego świtu, tak jak ta cała torba. E, I to jest różana i myszkowy, mega ładny rysunek, to się tak opisuje ich dwójkę. Jest tutaj też stokrotka. Stokrotka. E, I odłożę je tutaj, żeby nic im się nie stało, w ogóle później będę musiała to pozbierać. Jest jeszcze kwiecista. I jeszcze, o nie, nie spadaj, kwiecista. Kwiecista, żyj! Okej, dobra. Mamy kamień z napisem Nati, ale mega ładny, bo ja kiedyś jak ja próbowałam jakby rysować po kamieniach, <clears throat> tak jakby totalnie mi się wszystkie mazaki rozlewały i się nie dało. Tutaj jakby widać mega ładnie wyszło. Tylko wy, ma, wy chyba macie jakby odwrócony, ale tu pisze Nati jak coś. Nie wiem, jak wam to pokazać, żebyście, wiecie, widzieli to w dobrą stronę. Ja w ogóle mam tu krzesło obok siebie, ale stoję, więc ja może to krzesło przesunę, jakby, <laughs> bo ja i tak będę stać, więc to chyba bez różnicy. Więc może tutaj będę odkładać te rzeczy. Dobra, przepraszam was za wielkie nieogarnięcie, ale stwierdziłam, że może tak będzie lepiej, jak ja tutaj po prostu będę odkładać te rzeczy, więc...
Więc sięgnę jeszcze po te, te rysuneczki. E, i, I tak, i to jest jeszcze ostatnia rzecz. I to jest koperta. Fajna, już zobaczymy, co w niej jest. E, dobra, tą torbę chyba na ziemię odłożę. I dobra. Otwieramy. Nie chcę też jej zniszczyć, bo ona też ma tutaj stokrotkę narysowaną. Przypomina mi te moje, gdzie bransoletki daję do tych przez Vinted, to wtedy one zazwyczaj też właśnie mają stokrotkę. Nie chcę zniszczyć, więc nie chcę... O, dobra, udało się. Udało się. Dobra. Wydaje mi się, że to jest od jednej osoby już. Ja przepraszam, że ja tak namieszałam z tymi jakby paczkami, że o to sobie pomieszałam, ale właśnie wydaje mi się, że to jest już nowa osoba, więc tamtej osobie mega dziękuję za mm, paczkę, mega śliczna i też z tymi rzeczami na szydełku musiałaś się mega postarać. I tu już mamy chyba... Tak, bo jest inny styl rysowania. <laughs> Ja to po stylu już rozumiem. Ale dobra, mamy... Ten pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to taki notesik. Tak jest napisane, że notesik. E, I tak, i... Okej, czyli tutaj mamy taki notesik, gdzie... Czy ja to powinnam otworzyć? Dobra, może coś zepsułam z tym. Albo tak ma być. Albo to ja jestem jakaś... Aha, to może tak... <laughs> Ja nie wiem, jakby... Ja nie chcę tego... Mówię, nie chcę nic rozwalić. Więc... Więc robię to w miarę ostrożnie. Okej. I wiecie, co ja to... Wydaje mi się, że to się... Nie wiem, czy to się powinno rozkładać, czy nie. Właśnie, chyba się nie powinno. Ale w sumie nie wiem. Przepraszam, jak coś zniszczyłam, ale tak by totalnie nie chciałam. Ale wydaje mi się, że jest wszystko okej. Ja teraz się zastanawiam, jak to było złożone. O tak, dobra, tak. Dobra. Naprawiłam. Prawie. Nie, dobra. Dalej mamy, mam już osiem minut, a ja na razie jedną paczkę otworzyłam. Super czas! Dalej mamy... Ja, o matko boska, jakie to jest piękne! To są naklejki, bo ja wiem, bo ja robię na tym, na... do paczek z tego, na Vinted dodaję właśnie naklejki. I to jest naklejka takiego kwiatka jakby z pikselów i kwiecista. Ale szczerze mega, mega ładnie. Czy mi się wydaje, czy to jest naklejka? To się tak nie chcę jej teraz odklejać całej, żeby, wiecie, żeby... Dobra, próbujemy odkleić tę naklejkę. Bo nie chcę... Tak, to jest naklejka, bo widzę jakby już takie, wiecie, co zagięcie. Ale mega, mega ładne. Muszę sobie w ogóle ogarnąć taką jakby, wiecie, szafkę od moich fanów, jakby artów i w ogóle wszystkiego. I co tam na pewno trafi? I tu jest muszelka. Taka ładna muszeleczka. Mega dziękuję za kopertkę. Ja zapakuję te rzeczy, żeby ich nie pogubić, bo zaraz znowu pogubię się z tym wszystkim. Eee, więc tak, idziemy dalej. Mega, mega w ogóle, ja jestem w ogóle też zszokowana.
To widziałam przez chwilę wcześniej, ale to jest mega. To też jest od Fiołkowy Świt, to jest podpisane. I tu jestem jakby ja w masce akurat stokrotkowej, ale jakby ja kocham osobiście moje portrety. W sensie, bo ja totalnie jakby nie umiem rysować ludzi, więc zawsze podziwiam osoby, które rysują ludzi. I jakby totalnie mega Fiołkowy Świt wyszło ci to cudownie, bo... I to jest, wydaje mi się, że nawet podobną koszulkę, którą miałam kiedyś na spotkaniu, takim innym, też widzę chyba, że miał być najpierw wstępny e, rysowanie kotów, ale, ale mówię, ale ja wyszłam po prostu ci cudownie. W sensie, jeśli to oglądasz, to naprawdę mega dziękuję, bo ten rysuneczek jest po prostu przecudowny. Jeszcze tak mogę... No nie! O, tak go widzicie dobrze. Mega, mega pięknie. Mm, odłożę go tutaj, żeby nic z nim nie pogiąć. E, to już widziałam na spotkaniu. To jest piękny sujek, oczywiście z patykiem zrobiony. I tutaj też są jakby naklejki jeszcze. Jest w tej mm, kopercie, jakby coś się ma stać. Tutaj są jeszcze e, naklejki, takie kocie. Mm, I teraz przeczytam, od kogo to jest. I to jest e, od Blanki. Tak mi się wydaje. Ale nie, mega, mega sujek. Mega piękny. No bo jak ktoś nie wie, jest nowy na kanale, to moim ulubionym kotem jest właśnie sujek, dlatego są jego arty. Tak, tłumacząc. Dobra, przechodzimy dalej. Zaczniemy może od maski, która po prostu skradła moje serce, jakby totalnie. E, już osoba dała mi zgodę, żebym jakby oczy te, bo one są jakby z kartonu, e, bo jakby ta maska miała być ozdobna, ale mi się ona tak podoba, że jakby ja nie dam rady mieć ją na półce, jakby jej nie założyć. Mogę się wam w niej pokazać, ale jakby ona, ja obstawiam, że delikatnie jakby te oczy kartonowe ściągnę i jakby założę takie zwykłe, wiecie, z tej tej siateczki, żebym mogła normalnie widzieć. Ale maska mega, mega i tutaj w ogóle cały zbiór tych kwiatków, to jest jakiś taki ten, naprawdę cudo. Cudo i wydaje mi się, że przebiła wszystkie moje dotychczasowe maski, bo naprawdę jest tak śliczna, że, że mi brak słów. Odkładamy y, maskę i idziemy dalej. Dobra, tutaj jest chyba mm, zakładkę. A, y, tak, zakładkę. I tutaj piszę, teraz czytam. I tutaj jest jakby mm, drzewka, kwiatek i takie ogólnie wzorki. I tu jest właśnie napis, że teraz czytam. Więc ona jest do jakiejś książki, ale też mega ładna, wydaje mi się, że tak, że też ręcznie robiona, więc mega. I to jest dla Nati od Marleny chyba. Mm.
Tak mi się wydaje, lecz jednak ja i moje czytanie jest po prostu... Jakby ja mam dwa problemy. Z czytaniem nazw angielskich i z czytaniem ogólnym. W sensie ja to nie chcę... Mm, żeby nie zabrzmiało, że ktoś ma jakby brzydkie pismo, bo po prostu ja nie umiem czytać. <laughs> Nie, to też nie tak. Jeśli chodzi mi o to, że ja ze swojego pisma się nie umiem rozczytać, więc z kogoś innego też rzadko, jak nie ma y, drukowanymi, ale... Dobra, koniec tematu pisma, bo ja zaraz to jakąś, nie wiem, co zrobię. Dobra, otwieramy, otwieramy. Mamy tutaj też naklejki z... Wydaje mi się, że to jest Pusheen i to jest jeszcze chyba Kuromi i jeszcze takie coś, nie wiem jak to się nazywa. E, I tak, jest to... Nie chcę tego rozrywać całego, więc otworzymy to jakoś, postaram się delikatnie. I tu by się przydały te nożyczki, których nie mam. Albo może mam? Dobra, czekajcie tu minutę, ja szukam nożyczek. E, dobra, gdzie ja mogę mieć nożyczki? Znaczy wiem, gdzie ja mogę mieć. Tylko teraz gdzie one są w praktyce? Eee, tutaj są koraliki. O, nie, to jeszcze nie mam nożyczki, myślałam, że to nożyczki. O, są! Są nożyczki! <clears throat> Są nożyczki. E, więc, żeby nie rozrywać, to nie sprzetniemy, to po prostu tak o. I tak, mamy tutaj brelok z kitełem. Zawieszka odblaskowa. Taka niebieska, więc otworzymy ją właściwie to. Mówiłam, że te nożyczki się przydadzą. Mm, dobra. Otworzymy. Ale w ogóle mega fajne. Tak najpierw myślałam, że to może być z Empika, ale tak sobie później uświadomiłam, że tak, z Empika. Jakby ja w Empiku jestem tak często, że ja tam znam każdą jedną kolekcję. Więc... Yy, właśnie, muszę... Gratulacje dla mnie. Ale jest! Jest i kiteł. Gdzieś sobie przyczepię. Mega dziękuję za kiteła. E, teraz gdzieś te tutaj, tutaj do śmieci sobie odłożę. Mm, dobra, otwieramy dalej. Tutaj jest mazak różowy. Właśnie się zastanawiam, czy ja coś tutaj będę musiała nim zrobić. Czy... Nie, chyba nie. To jest chyba tak o mazak różowy, bo to mój ulubiony kolor. E, mamy następnie naklejki piesełów. Nie znam niestety tych ras, ale wiem, że to jest jakaś rasa. Następne pieseły, ale to już są tak jakby takie wypukłe, takie wiecie, no. E, I rysunek kwiecisty, kwieciste futro. Tak będę chodzić, żeby wam lepiej pokazywać.
Yy, mamy gumkę z Pusheenem. Miałam gdzieś podobne. Takie o. Yy, I tutaj jeszcze są chyba dwie naklejki. No, niech te naklejki wyjdą. Dwie naklejki z Hello Kitty chyba. Mega dziękuję. Mega dziękuję. Chowam to teraz tutaj, żeby, yy, żeby mi się nie pogubiło to wszystko. I odłożę tutaj. Dobra. I teraz otwieramy dwie największe w sumie chyba. I pierwsza to jest Bling Bag, jeśli tak się to czyta, ale nie jestem pewna, że tak się to czyta. Ale pamiętam, że takie dostałam też na tamtym spotkaniu. I to jest tak, e, to jest arcik i to jest i kwiecista, i meszkowy. Meszkowy motyl, czyli nasza ikona świata. E, I tak, i tutaj jest chyba ten Bling Bag jakby z takiej, tej, że legendarne. W sensie nie wiem, jak to nazwać, ale jakby wiecie, są takie podziały. To jest takie coś, więc wydaje mi się, że potem trzeba otworzyć. Jakby wiecie, to jest taka przerywana linia, więc chyba potem trzeba otworzyć. Okej. Widzę wydrukowanego sójka. Więc już plus wielkiej paczki. W sensie on jest chyba największy. To jest... Dobra, nie chciałam nic rozwalić. Dobra, tu mamy sójka. Jakby to jest mega... No bo... Aha, to musiało być na, na cztery. Nie, bo jak myślę, że to on jest taki mega duży, jak on został wydrukowany. Dobra, to jest sójek, to jest nawet opisane z tyłu. E, jako chyba taka gniotek jakby trochę. E, tutaj to... Aha, to jest ten. E, to jest e, jakby ta... Mm, sztaluga to się chyba nazywało? Właśnie z tym, z moim kanałem, jakby takim rysuneczkiem. Mega kreatywne. E, następnie mamy mm, chyba... Dobra, zobaczymy, co to jest. Widzę tutaj kota. Tu jest naklejka. Tu jest naklejka chyba z bazy i to jest chyba kwiecista, tak mi się wydaje. Ale fajna, fajna. Na razie nie odklejam, bo jak odkleję, to, to będę musiała gdzieś przykleić. A na, a na razie nie mam jak przykleić, w sensie gdzie przykleić. Yy, idziemy dalej. O, i tu już mam w sumie koniec prawie, bo tu są... No, wyciągnęliście się. Tu są kamyki! W sensie to są takie te... Bardziej jakieś minerały czy coś, nie wiem dokładnie jakie to są. Ale ładne. Ja ogólnie moim ulubionym minerałem jest ametyst. Mam go całe półki. Ale mega dziękuję za y, ten bling bag, tak to się nazywa. Fajne, fajne, mega też fajna jakby ta mm, okładka tego i art. Więc pakuję to tutaj.
E, nie musiałam... E, ogon chyba lekko zagięłam, więc... Mm, więc musiałam go wyprostować. I teraz przechodzimy już do ostatniej. W ogóle mamy na razie dwadzieścia minut prawie, więc tragedii nie ma. W sensie bałam się, że to będzie trwać trzysta lat i że nie zdążymy w życiu. Jutro tak w ogóle jest spotkanie... Nie rozwal Nati, nie rozwal Nati. E, jutro jest w ogóle spotkanie w Krakowie, więc jeszcze... Tak, w Krakowie, już pomyliłam wszystko. E, ale powiedziałam dobrze. E, więc e, jeszcze jutro pewnie też dostanę jakieś paczki czy arty, więc pewnie będzie odcinek długi. E, I tak, i dobra, teraz jak to... Ogólnie ta paczka przez cały dzień, od kiedy ją dostałam, muszę to powiedzieć, tam coś mi jakby tak... Posłuchajcie tego. Jakby, wiecie, ja nie chcę nic zniszczyć, ale naprawdę ja się boję, co to tam się tak turla. Nie, dobra, jak ja mam to otworzyć tak w ogóle? Jakby, aha, tak, dobra. Aha, zapomniałam powiedzieć, kogo to jest. To jest od Black Wolf, nie wiem, jak się to się czyta, ale to jest od Czarnego Wilka na polski. I to jest ten, jakby takie magnetyczne jakby pudełeczko. I w ogóle, że ja przez cały dzień nie odkryłam, jak to się otwiera. Na pierwszym e, tym, e, na pierwszym mm, widoku, o tak, mamy kwiecistą. E, I to jest podpis, że nie umiem rysować kwiatów, ale nie no, spoko ci wyszły kwiaty. Spoko. E, więc to jest arcik kwiecistej. E, następnie właśnie ametyst, o którym mowa była! Więc ktoś ewidentnie już ma ten, wiecie, intuicyjnie wiedział, że to jest mój ulubiony kamień. I, i mówię, i więc trafi na moją półkę ametystu. E, tutaj jest... Okej, co tak mi ciągle... Właśnie to może ten, ten! Ametyst tak mi, wiecie, latał po tej paczce. Tak mi się właśnie wydaje. E, I tak, tutaj są chyba naklejki, więc otworzymy. I tu jest... <laughs> Czy to jest Shrek? Dobra, mamy tutaj Shreka robiącego zdjęcie. Następnie mamy tego. Kiteła. On nie wiem, skąd on jest, ale wiem, że z czegoś on jest. Nie pamiętam czego. Chyba mamy Shreka drugiego. Tak, mamy Shreka, który ewidentnie robi slay. Proszę, widzicie chyba go. I mamy karteczkę. Chyba. I drugą karteczkę, może one były przyklejone. I to chyba tutaj wszystko. Tutaj jest jeszcze słojak. Taki słojak chyba niepokolorowany, ale ładny. I wydaje mi się, że tego się raczej nie wyciąga. Bo to ma jakby takie... Takie coś. I tego się chyba nie wyciąga, ale no mówię, raczej się nie wyciąga, więc nie chcę nic niszczyć. Ja schowam chyba to wszystko do tej jednej. Dobra, i w sumie to będziemy zaraz kończyć, ale mogę wam jeszcze sobie pokazać Żyję. E, Pokazać Wam <laughs> obrazki konkursowe, z których dzisiaj był po prostu e, hit świata. Dla osób, które będą jutro na spotkaniu, to się też więcej dowiecie. Dlatego też nie powiem dokładnie wszystkiego. E, I tak. Tutaj mamy obrazki konkursowe. E, I to jest tak zwany myszek i różana. E, ogólnie to są numerki jakby, ale tu są... Mm, tu macie... Pokażę każdy rysunek. E, rysunek numer jedenaście. Nie, rysunek numer jeden. Jak osoby, które jakby... Obstawiam, że wyłączę mi tu komentarze, więc wydaje mi się, że pod najnowszym postem, który właśnie będzie z tej paczki, możecie pisać jakby komentarz dotyczący tego. Więc, e, więc, no, dlatego tak mówię, że tutaj może wyłączyć, więc piszcie na poście. To jest numerek cztery. Taki arcik. Mm, tutaj numerek dziewięć. Możecie napisać, czy któryś z tych jest wasz. Numerek siedem, pięć. pięć, przepraszam, bym pomyliła numerki. E, numerek dziesięć. A wszystkie są mega cute. E, numerek sześć i oczywiście myszkowy motyl. Typowy. Myszkowy motyl to jest hit świata. Numerek dwa. Numerek osiem. O tak. E, numerek siedem. Właśnie, a wcześniej pomyliłam siódemkę. I ostatni, czyli numerek trzy, chyba, który był na podium, z tego co pamiętam. E, więc tak, na dzisiaj już z całym naszym krzesłem rzeczy, nie widzicie tak tego. Podniosłam krzesło nawet, <laughs> żeby Nati nie niszczy nic. E, więc będziemy kończyć już nasz unboxing. Obstawiam, że jutro będzie jeszcze jeden. I mega, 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 mega dziękuję wszystkim osobom, które robiły te paczki, rysunki, art i w ogóle wszystko, bo wyszły wam przecudownie i, i po prostu <laughs> dziękuję wam mega za to, że byliście i że no i że jeszcze coś mi zrobiliście, więc to jest mega miłe i po prostu no dziękuję. Więc na dzisiaj to tyle i widzimy się chyba jutro też właśnie w unboxingu, jeśli będzie parę tych paczek. Więc bye!